Brama Pravčicka jest największą naturalną skalną bramą w Europie. Znajduje się w Górach Połabskich w Czechach Północnych, na terenie Parku Narodowego Czeska Szwajcaria. Jest jego symbolem. Do Bramy Prawczyckiej prowadzi czerwony szlak turystyczny, odcinek trzysta dwanaście o nazwie Ścieżka Gabrielina, czyli Szlak Gabrieli. Można nim dojść do Bramy Prawczyckiej z miejscowości Mezni Louka u podnóża Krzydelnych Sten. My wybraliśmy drugi wariant z Hřenska do rozdroża o nazwie Trzy Prameny, a następnie przez Dlouhý Dół, leśnym szlakiem, mijając różne ciekawe formacje skalne, wspięliśmy się do bramy. Brama Pravčicka od dawna przyciąga miłośników romantycznych zakątków przyrody. Jest uważana za najpiękniejszą naturalną formację w czeskiej Szwajcarii.
Powstała w wyniku trwającego miliony lat wietrzenia mniej odpornych części masywu skalnego utworzonego z bloków piaskowca pochodzącego z okresu górnej kredy. Wstęp jest płatny, a wejście czynne tylko do godziny osiemnastej. W godzinach dopołudniowych czy w południe niestety brama jest widoczna pod słońcem. Rozpiętość łuku bramy u podstawy wynosi dwadzieścia sześć i pięć dziesiątych metra. Wysokość otworu szesnaście metrów. Najmniejsza szerokość mostu osiem metrów. Minimalna grubość mostu dwa i pół metra. Górna powierzchnia stropowej płyty bramy wznosi się na wysokość dwudziestu jeden metrów od jej podstawy. Do kompleksu Bramy Prawczickiej należy też letni pałacyk Sokole Gniazdo, po czesku Sokolí hnízdo. Pałacyk ten został zbudowany w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym przez właściciela posiadłości księcia Edmunda Klary Aldringena. Powstał w niespotykanym dotąd na tym terenie w stylu alpejskim. Początkowo pałacyk był wykorzystywany jako miejsce zakwaterowania dla ważnych gości tutejszego rodu Clary Aldringen. Pełniło ono wówczas rolę letniego pałacyku, do którego ściągali najznamienitsi goście. Krótko po zakończeniu budowy rozpoczęto pobieranie opłaty za wejście na teren. Obecnie na parterze zachowała się stylowa restauracja z pierwotnym drewnianym zdobieniem ścian i sufitu, ozdobionym oryginalnymi malowidłami. Na pierwszym piętrze znajduje się mała galeria obrazów. Okazałość bramy można podziwiać zarówno z okolicznych tarasów, jak i bezpośrednio spod jej łuku.
Niektóre z tarasów widokowych znajdują się kilkadziesiąt metrów nad podstawą bramy. Z nich najlepiej widać to monstrum lub delektować się wywierającymi niezapomniane wrażenie widokami na bliższą i dalszą okolicę. Na tarasy wchodzimy szeregiem wąskich schodów i ścieżek skalnych, co też stanowi pewną atrakcję. Drugi punkt widokowy otwiera piękny widok na region i przedstawia Bramę Prawczycką w całej jej urodzie.
Formacja skalna składa się tak naprawdę z dwóch skał. Jedna z nich to słup tworzący zewnętrzną podporę stropu, natomiast druga to masyw skalny wraz ze stropem bramy. Dzięki temu brama jest odporna na sezonowe zmiany temperatury, które mogłyby zniszczyć formację. Dawniej można było wejść na płytę stropową bramy. Aby jednak ten zabytek przyrody ochronić przed ogromnym naporem turystów, dostęp na strop bramy został zamknięty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku solidną metalową bramą. Przy Bramie Prawczyckiej kręcono scenę filmu Opowieści z Narnii, w której dzieci i bobry wyruszają na ratunek Edmundowi. Spośród wielu znanych osobistości jej urok dwukrotnie w latach tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym i tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym podziwiał słynny autor bajek Hans Christian Andersen.